Punktu, punkt 11. Projekt uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej wraz z autopoprawką. Druk numer 13. I tutaj myślę, że pani skarbnik zapozna nas ze szczegółami. Zapraszam do mównicy.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo. Ja tutaj sobie O, dobra. Projekt zmiany uchwały w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej, dziękuję bardzo, miasta i gminy Wronki na lata 2016-2023. I tak, paragraf pierwszy, na podstawie stosownych przepisów w paragrafie pierwszym uchwala się wieloletnią prognozę finansową miasta i gminy Wronki obejmującą dochody i wydatki bieżące, dochody i wydatki majątkowe, wynik budżetu, przeznaczenie nadwyżki lub sposób finansowania deficytu, przychody i rozchody budżetu, kwotę długu oraz sposób sfinansowania spłaty długu zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Ustala się wieloletnie przedsięwzięcia finansowe zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy Wronki. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. I w pierwotnej uchwale, Szanowni Państwo, w związku z tym, że zmieniła się kwota dochodów i wydatków oraz przychodów budżetu gminy Wronki, należało dostosować uchwałę w sprawie WPF do nowych wartości. Ponadto zmienia się limity wydatków na przedsięwzięciu pod nazwą Uregulowanie stosunków wodnych w zlewni rowu W15. Łączne nakłady finansowe 1 500 000 złotych i w tym limity na lata 2016 rok 130 tysięcy złotych i 2017 rok 1 370 000 złotych. I teraz jeżeli chodzi o autopoprawkę, ja pozwoliłam sobie tylko dołączyć Państwu załącznik numer 1, wieloletnią prognozę finansową, z tego względu, że na komisjach połączonych padła propozycja zmiany do budżetu i ta zmiana została jakby wprowadzona. Stąd zmieniła się kwota wydatków bieżących i wydatków majątkowych i dlatego należało ten załącznik również poprawić. Jeżeli są pytania, to bardzo proszę.
Dziękuję. Otwieram dyskusję. Czy są pytania do pani skarbnik lub do pana burmistrza? Szanowni Państwo, nie widzę pytań. W takim razie zapoznam Państwa z projektem uchwały. Druk numer 13. Projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej miasta i gminy Wronki na lata 2016-2023. Na podstawie odpowiednich przepisów prawa Rada Miasta i Gminy Wronki uchwala co następuje.
W paragrafie pierwszym, paragraf pierwszy uchwala się wieloletnią prognozę finansową miasta i gminy Wronki, obejmującą dochody i wydatki bieżące, dochody i wydatki majątkowe, wynik budżetu, przeznaczenie nadwyżki lub sposoby finansowania deficytu, przychody i rozchody budżetu, kwotę długu oraz sposób sfinansowania spłaty długu zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. W paragrafie drugim ustala się wieloletnie przedsięwzięcia finansowe zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. W paragrafie trzecim wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy Wronki i w paragrafie czwartym uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. W uzasadnieniu, to już pani skarbnik nadmieniła, w punkcie pierwszym w związku z zmianą dochodów i wydatków oraz przychodów budżetu gminy Wronki na 2016 rok należało dostosować uchwałę w sprawie WPF-u do nowych wartości. W punkcie drugim zmienia się limit wydatków na przedsięwzięciu pod nazwą Uregulowanie stosunków wodnych w zlewni rowu W15, uregulowanie stosunków wodnych na terenie gminy Wronki. Łączne nakłady finansowe to 1,5 miliona, w tym limity na lata 2016 130 tysięcy i 1 370 000 na 2017 rok. Kto jest za podjęciem uchwały wraz z autopoprawką? Bardzo proszę. Czy ktoś się wstrzymał? Czy ktoś jest przeciw? Nie widzę. Dziękuję. Jednogłośnie uchwała została podjęta.